No, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części. Ten zegar już jest zrobiony, sorry za bałagan, ale tu się pracuje, tu się robi. Idzie punktualnie, prezentację zrobię na zewnątrz. Jeszcze się zajmuję właśnie dzisiaj tym drugim, też kominkowym. Jego tak, no, potraktuję go, wiadomo, w środku tym olejem uniwersalnym. Uniwersalnym. No i olej do konserwacji drewna. No to tym to się zrobi. Ale tak, tam już mam to ściągnięte. Patrzę na ten mechanizm. Raczej przeczyścimy go tylko trochę. I powinien chodzić. Sprężyna jest dobrze. Tam musiałem, w tamtym miałem problem, bo musiałem całą sprężynę rozwijać, tą, która tu jest, widzicie? Calusieńką, żeby po prostu naprawić to. Ale sprawdzimy tutaj. Wow, ktoś go czymś paskudnym kiedyś po, popryskał. I widzimy, sprężyna jest nakręcona na maksa, nie chodzi. Dobra, tym się jeszcze dzisiaj zajmę. A jutro, jutro myślę tymi, tymi zegarami się zajmiemy. Może się uda od razu dwa. Wszystko jest na miejscu. Nikt jeszcze tego nie rozbierał. Tak, jutro się tymi zajmiemy. A w piątek wiadomo, <clears throat> że nie ma czasu, bo trzeba iść na wykopki. Dobra. A tym i tym to przeniesiemy może coś. Jeszcze może coś. Może w niedzielę. Dobra. Spróbuję to oczyścić i uruchomić. Sprawdzimy, czy będzie działać. Ten se fajnie tyka. Pięknie wyszedł. Ale tu wam pokażę prezentację, jak już te dwa skończę na zewnątrz. No, po wielu próbach ruszył. Ruszył mechanizm. Ciszej chodzi niż tamten. Tak cichutko. Tamten to tyka. No, myślę, że jeszcze parę tutaj doczyszczę. Próbuję jeszcze.
Dokręcić trochę. On jest, on jest na maksa nakręcony. Nie można przekręcić za bardzo, bo zniszczymy taki mechanizm, w którym właśnie ten był zniszczony. Był dokręcony na maksa i mechanizm był zniszczony. A w tym nawet tego mechanizmu nie rozkręcam, naoliwiłem. No i chodzi. I chodzi, powinien chodzić. No zobaczymy. Chodzi. Tu jest takie pokrętło, plus i minus. Widzicie? I się przestawia. I jak wam po środku się zostawia, jak zaczyna śpieszyć, to się troszeczkę daje na minus, o jedną kreseczkę. A jak idzie za wolno, to troszeczkę przestawiamy na plus. I to można zrobić bez rozkręcania zegara, bo to można zrobić poprzez otwarcie tego. No i tam widzimy mechanizm, tak samo w tym. Można to wyregulować. W każdym zegarze jest, ja wam nawet pokażę tutaj, o, tu mamy w tym miejscu. I też mamy pokrętło, tu jest na minusie. To widocznie komuś za szybko chodził. Musiał zmniejszyć. A w tym <clears throat> fajnie, bo to będziemy jeszcze testować, jak dzwonią. Będziemy jeszcze testować, jak dzwonią. A zobaczymy, jak jest w tym. No, tu jest praktycznie, o, nie na środku, ale też śpieszył. <clears throat> Ten jest na baterię. A tu jest taki malutki. <laughs> Też, też będziemy, będziemy się tym zajmować, ale skupiłem się tylko na razie na tym wczoraj. No i na tym dzisiaj, ale chodzi. Panie, będzie chodzić. Podczyszczę, zrobię prezentację, jak to wyszło. No i dzisiaj będziemy kończyć. No i prezentacja zegarów po renowacji i naprawieniu mechanizmów. Wszystkie te zegary już by były zmielone i by nie istniały. Uratowałem je od zniszczenia. No i tak wygląda. Całą noc chodził. Wczoraj już go złożyłem. Idealnie godzina. Tu mamy czternasta trzydzieści sześć. Nie wiem, czy to będzie. Jest czternasta trzydzieści sześć. No ten też dla porównania. Dopiero dzisiaj uruchomiłem mechanizm. Nie, tym miałem problem, bo musiałem sprężynę rozkładać, no i ciężko się to zwija, jak się nie ma odpowiedniego też sprzętu. Ręcznie można sobie pociąć nawet łapy. Patrzcie się, jak tam w środku ten mechanizm. Widać po prostu pięknie.
No tu mam problem, ale to jest z jednym, bo tam to trzeba zlutować. To jest taka, taka spinka, to jest takie, które tam trzymie, ale myślę, że nie będę tego sprzedawał. To będzie dla mnie. Trzymie się. To jest taki drobiazg. Tym się nie rzuca. To ma chodzić. Mechanizm jest najważniejszy, no i też wygląd, design. Ten też jest ładny, drewniany. Też z tej samej firmy Majak U S S R. Chodzi o wiele ciszej. Widać tam, nie wiem czy tam w środku. O, widać mechanizm jak chodzi. Ale powiem wam, fajnie się spało przy tym zegarze. Ma taki charakterystyczny dźwięk w nocy, taki, takie tykanie. To nie jest tykanie zegara po prostu takiego na baterię, tylko to jest po prostu taki, że przy tym człowiek się za-, zaśnie, no taki rarytas, którego mało już jest i coraz mniej. Tu jest taka, no myślałem, że zostawię w takim stanie jakim jest, bo nie dało się tego doczyścić, a musiałbym to szlifować papierem ściernym, ale wtedy zniszczyłbym po prostu oryginalny lakier, który tu jest. Olej do drewna wystarczył. Troszeczkę tą ram-, ramkę W D czterdzieści też, też bym musiał ją, wiecie, odkręcać, szlifować to, ale niech jest, niech też po zegarze musi być też takie, żeby było widzieć, że ma swoje lata. Musi mieć jakieś tam ślady użytkowania, bo nie odno-, odnowilibyśmy go tak, no wiecie, jak ze sklepu, ale to już by nie, nie miało swojego charakteru i klimatu. Tak więc dwa zegary zrobione. Jutro myślę właśnie nad tamtymi dwoma, które wam pokazywałem. Tak więc jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować. Tak więc trzymajcie się, do następnego.